Sofa rozkładana Alma w kolorze beżowym. Miękkie wypełnienie siedziska zapewniające wysoki komfort użytkowania. Tapicerowana przyjemną w dotyku tkaniną obiciową. W zestawie wygodne poduszki. Proste rozkładanie. Posiada duży pojemnik na przykład na pościel. Wyposażona w funkcję spania. Idealna do relaksu, spotkań z bliskimi i odpoczynku. Sofa Alma. Wszechstronność i funkcjonalność w rozsądnej cenie.
Makarowski-Meble. Meble w zasięgu Twojej ręki.